Od kilku lat gmina Lubawa realizuje politykę rozwoju, której celem jest uatrakcyjnienie miejsc do życia i pracy. Założenie to wprowadza, skutecznie wykorzystując unijne i rządowe wsparcie. W gminie powstały dziesiątki dużych przedsięwzięć, realizuje się kolejne, a jeszcze inne są już w planach. Priorytetem jest rozbudowa sieci kanalizacji sanitarnej, przebudowy i remonty dróg, czy też modernizacja infrastruktury szkolnej, wiejskich świetlic oraz obiektów sportowych. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na realizację zadań inwestycyjnych gmina Lubawa pozyskała łącznie siedemnaście milionów sto tysięcy złotych z rządowych i unijnych programów dofinansowań. W ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych wpłynęło pięć milionów sześćset tysięcy złotych. Pieniądze te zostały przeznaczone na inwestycje dotyczące infrastruktury drogowej oraz wodno-kanalizacyjnej w miejscowości Grabowo i Wałdyki. Budowa sieci kanalizacji sanitarnej wraz z przyłączami w Grabowie obejmuje pół kilometra sieci wodociągowej oraz około dziewięciu kilometrów sieci kanalizacyjnej, do której zostanie podłączonych sześćdziesiąt osiem nieruchomości. Realizacja potrwa do listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dodatkowo pod koniec grudnia ubiegłego roku gmina Lubawa otrzymała prawie dwa miliony pięćset tysięcy złotych na projekty związane z kanalizacją. Środki z rządowej subwencji można przeznaczyć na inwestycje w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jednocześnie kontynuowany jest program wyposażenia gospodarstw domowych w przydomowe oczyszczalnie ścieków. Do tej pory wyposażono już ponad sześćset siedemdziesiąt gospodarstw. Na zakup oczyszczalni łącznie gmina wydała około milion dwieście tysięcy złotych. Kolejne dofinansowanie w wysokości około miliona ośmiuset tysięcy złotych to środki na realizację programu telemetrycznego służącego elektronicznemu odczytowi wodomierzy oraz sprawdzaniu stanu rozliczeń. Dofinansowanie to Zakład Komunalny Gminy Lubawa otrzymał w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wsparciem gminnych inwestycji drogowych były także środki przyznane w ramach Funduszu Dróg Samorządowych w wysokości około trzech milionów złotych na przebudowę drogi gminnej w Sampławie do terenów inwestycyjnych oraz drugi etap przebudowy drogi gminnej Kołodziejki-Pomierki w miejscowości Pomierki. Dopełnieniem są środki pozyskane z Rządowego Funduszu Polski Ład.
Kwota dofinansowania w wysokości prawie czterech milionów złotych zasili przebudowę drogi gminnej Kazanice-Rodzone w miejscowości Kazanice, budowę sieci kanalizacji sanitarnej na odcinku miejscowości Mortęgi ulica Dworcowa w Lubawie oraz wymianę oświetlenia ulicznego na oprawy L E D na terenie gminy. Wśród ubiegłorocznych inwestycji zrealizowano także remont chodnika na placu gminnym w Prątnicy, gdzie powstał utwardzony plac o powierzchni czterystu trzydziestu metrów kwadratowych. Natomiast żołnierze trzeciego Batalionu Drogowo-Mostowego w Chełmnie wyremontowali przeprawę mostową w Raczku. Drewniana kładka na Drwęcy ponownie umożliwia mieszkańcom i turystom bezpieczne przejście na drugą stronę rzeki.